Cześć, siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku Czy to działa? Dzisiaj sobie gramy dość popularnym ostatnio pikiem, a więc AP Volibearem. Bardzo fajnie on działa, bo oczywiście mamy fajny przelicznik na swoim E, pasywka, która nam zapewnia bardzo fajny push i oczywiście sama mechanika Volibeara jest jak najbardziej spoko. Głównie maksujemy E wraz z tym buildem i oczywiście staramy się pushować na pałę. Build, pod jaki pójdziemy, to jest Nashor Tooth into Omnivamp. Bardzo fajnie będzie to właśnie działało z naszym leczeniem. Ostatnio ten Volibear jest troszkę popularny właśnie na topie. Runki są mniej więcej takie same, tutaj ewentualnie jeszcze można zagrać Presence of Mind. Tutaj ewentualnie szłoby czerwony zagrać, ale Ravenous Hunter w następnym patchu dostaje nerfa, więc stwierdziłem, że już sobie docelowo zagramy zielone. Tutaj myślałem jeszcze Bone Plating, ewentualnie Shield Bash, ale stwierdziłem, że takie runki, szczególnie na Gragasika, będą jak najbardziej spoko. Te przeciwnicy nie dodżują? Jestem trochę zdziwiony, ale może Gragas wrócił. Bardzo spoko by było. Okej, jest Gragas. No troszkę szkoda, że gościu ma pierwszy level, no ale co ja z nim zrobię? Dam mu się trochę sfarmić, nie będę go zabijał. Nie jestem jakimś spoceńcem. I spoko. Trochę ma do odrobienia. Ale on chyba nie jest aż tak miły. No ja tu chciałem broleń ci zaproponować, kolego, ale jak widzę, że ty się chcesz napierniczać. Dobra, fajnie jakbyśmy ten itemek za 1300 mieli. To by na pewno nam dużo ułatwiło. Tutaj fajnie, jak ktoś stoi właśnie obok creepów, to może z łatwością dostać połka. Ale ja tu, widzicie, chcecie być mili, ale w LoL nie można być miłym. Bo są tacy ludzie. No nic. Tego plecika raczej nie uda się zgarnąć. Albo? Okej. Po prostu potki trzeba zużyć. On raczej nas nie zabije na pewno, więc sobie może jeszcze plate'a weźmiemy. Fajne. Ja chciałem tylko cofnąć. No jak widzicie, te obrażenia z tego E plus bazowe z R-ki są naprawdę ogromne, także to nie był jakiś mechaniczny outplay, ale siadło. Jestem mega do przodu. Ja chciałem dać temu Gragasowi trochę pożyć, no ale on sam nie chciał. Także no, jego wina. Jak widzicie, tutaj taki sposób farmienia też jest ok.
Ja się wyleczę z tego itemku jak co, także nie przejmuję się obrażeniami od tego Gragasa. A 2 na 1 też wydaje mi się, że zrobię całkiem solidnie. No, raczej to będzie stompik FF15, także nic fajnego. Mógłbym wziąć tego towera, ale aż tak szybko nie opłaca mi się go brać. Dodatkowo ta fala by poszła w ręce Gragasa. A nie chcę mu tego dać. Oj. Aj, nie zresetowałem autoataku za pomocą W. Myślałem, że mimo to, że tego nie zrobię, to padnie Gragasik. Zabrakło trochę obrażeń. Ale widzicie, ten AP Volibear naprawdę ma obrażenia. To możemy sobie nawet Reda wziąć, mimo że przeciwnicy są no dość słabi. No to ja tutaj robię naprawdę dużą presję. Się uleczymy. E. W na Gragasa, żeby się wyleczyć. Okej. Ze swoim E mogę go zabić. Tylko tu rakieta od Jinx też może polecieć. Niestety. Oj, oj, Fiddlesticku. Po prostu użyć swojej reczki. <laughs> Unlucky. 400 prawie z E, co?
Your team has destroyed a turret.
Shieldzik. Okej. No spokojnie to trzeba.
An enemy has been slain.
Okej, blue.
Rampage.
E.
An ally has been slain.
Teraz już z górki. Nie, raczej go nie dogonię. Oj, oj, ciekawa mechanika. Dobra, GG. Wiecie, fajny jest ten Volibear, naprawdę. Dużo osób zaczęło w ogóle teraz tego AP Volibeara grać normalnie. Ja wiem, że tutaj przeciwnik no trochę nie zagrał najlepiej, no ale naprawdę ten Volibear ma moc. 4K golda, ja tu robię sobie oro. Zastanawiam się szczerze nad butkami i nie wiem, czy AS, czy Sorkerki. To jest i tak wygrana gra, także zagramy sobie Sorkerki, zawsze dodatkowy damage z E, dodatkowy damage także z pasywki od Nashortootha, także jako tako powinno być to spoko. Wydaje mi się jednak, że Berserkerki mogą być lepsze, a jak już to na pewno Lonianki byłyby też całkiem spoko, bo oczywiście tanie butki. TE ma dość duży cooldown, także na pewno chyba Lonianki byłyby najbardziej spoko, ewentualnie oczywiście jakieś butki pod tanka też nie byłyby złe. Patrząc na to, że jestem do przodu, sobie na nie pozwalam, ale na pewno to nie są najlepsze butki, przynajmniej się tak wydaje. Też trochę bardziej testowo.
Turret plate destroyed.
Okej.
Double kill.
O kurwa. Mhm. Nie, moje KDA. Ajajaj, jak widzicie, te cooldowny są długie. No, wprawdzie zadałem bardzo dużo obrażeń temu Yasuo. No nie miałem ereczki, nie? Nie miałem ereczki. Te cooldowny są naprawdę dość długie. Szczególnie, że nasze E to jest jednak nasz główny damage, także tutaj wydaje mi się, że takie lonianki byłyby najlepsze. Tym bardziej, że nasz build jakby nie ma za dużo CDR-ki. Ten item nam daje no 15 ability haste'a, nasz tuf nic nam nie daje. Wiadomo, że tutaj raczej pójdziemy pod Zhonyę następną. Tutaj sobie stepujemy dla tempa. No i kolego. Wściekły misiu. Slowek? Oj, ale poleciał. Nice. Fajny jest ten item dla Talona, fajny, fajny. Będzie snajpa? Będzie snajpa. Mogę to zrobić, kochani. Ajajajajaj, już bym użył W na Kenika, już bym się wyleczył. Do reczki też troszkę brakowało. Troszkę byłem niecierpliwy w tym teamfighcie, ale overall nie wyszło źle. Jinx użyła fleszyka, także myślę, że jest spoko. No, szkoda śmierci, szkoda, że sobie KDA psuje. Mogłem być tutaj troszkę bardziej cierpliwy. Wściekły misiu. Ale bardzo wolno leci. To jest problematyczne. Ale ma pierdolnięcie. Greedy byłem. Greedy na reczkę. Chciałem obrócić się w Jinxówę. Bardzo problematyczne jest to, że nasze E ma mega wysoki cooldown tutaj. W następnej gierce sobie na pewno zagramy Jonianki. Na pewno powinny w tym pomóc. Myślę też, że w sumie Cosmic Drive nie będzie zły na tym herosie, bo jednak będziemy szybciej dobiegać do przeciwników. Ta CDR-ka też będzie bardzo, bardzo sympatyczna. Także taki Cosmic Drive też sobie tutaj wciśniemy. No, cooldownki są must have, must have. Okej, tu będzie wbita.
You have slain an enemy.
GG! Jak widzicie, ten Volibear działa, także myślę, że z przyjemnością go przetestuję w następnej gierce. Z lekko zmodyfikowanym buildem, chociaż myślę, że był ok. Na pewno te budki trzeba zmienić. O kurde. Budki trzeba zmienić. Runki są jak najbardziej w porządku. Też chciałbym zagrać jednak na bardziej wymagającego rywala. Także zobaczymy, co da się zrobić i kogo nam Riot przygotuje w następnej gierce. Tutaj się jeszcze nagram z obrażeniami. Jak widzicie, obrażenia niezwykle sympatyczne, niezwykle duże. Także widzimy się w następnej gierce. Ok, tutaj gramy na jakiegoś agresywnego Urgocika. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. No, Ignite'cik na pewno zrobi mu robotę w early game'ie. Mam nadzieję, że Lee Sin przyjdzie na trzecim levelu, bo zaczął od bota, gościu nie ma TPK, jak się wywali, będzie G. No fajny tradzik, co? Nawet mogę go zdajwować teoretycznie.
First blood. You have been slain.
Kurwa, jak unlucky, level upik, shieldzik, ja pierdolę, ja pierdolę. Ja pierdolę, jak unlucky. Pomocy?
You have been slain.
Nie wiem, gościu chyba minimapy nie ma odpalonej. No powiem wam, będzie ciężko, będzie ciężko. Kurde, tak unlucky masakra. Teraz naprawdę będzie słabo. Jakbym zabił tego Urgota, to prawdopodobnie też bym przeżył. Dostałbym shieldzika z E. Bla, bla, bla. No mogłem mieć 1-0 i mieć zajebisty start, bo gościu nie ma TPK. A mam 0-2, nie? Jaki ten rol jest skurwysyński. Jestem ciekawy, czy tu Kayn jest. Bo jak co, to mogę. Okej. Minion block? Naprawdę? Oj, tak, tak. Kurwa mać, minion block, nie wytrzymam. Czajcie to, czajcie to. <laughs> Chyba muszę sobie mój filmik obejrzeć, jak nie tiltować, no bo naprawdę, ja już jestem na skraju wytrzymania. A gościu na Lee Sinie early game'owym dżunglerze drugi raz robi grompa, nie wytrzymam, naprawdę. Jak nie dostanie szóstki, to ją zabiję.
An ally has been slain.
No i dostała szóstkę. Jak na razie ta gierka zapowiada się niesamowicie unlucky. Myślę, że dostanie szóstkę za chwilę. Myślę, że jest na to spora szansa, bo w tej gierce nie mam szczęścia na razie. Zostaw mnie, potworze.
Tak! Ja bym teraz nie zabił, oj, to byłoby źle z moją psychą. To byłoby źle z moją psychą. Kajnik jest na bocie, także tutaj free playcik, free następny wave'ik. Dobra, to już nie było nieszczęście, to był po prostu my bad. Zgridowałem, nie doceniłem przeciwnika, mogłem tutaj pójść za ścianę. Jakbym poszedł już za samą ścianę, to bym przeżył, także tutaj po prostu byłem greedy. No niepotrzebnie golda oddałem. Niemniej raczej zdążę na ten wave'ik, także aż tak wiele się nie stało, jak mogło, ale no niepotrzebna wywrotka, niepotrzebny gold dla przeciwnika. Okej, on nie ma erki. Problem jest taki, że jestem mega kajtowany na tym Volibearze, jak widzicie. Także tutaj szybkie budki są must have'em. Spoko poke, co? No teraz musi wjechać dive, bo tylko serkował topa. No gościu ma problem, widzę, z mapą jak Lee Sin. Niestety. A my jeszcze mamy przelicznik na RSC. O, o tym nie wiedziałem, powiem wam. No tu nie jest to pokazane, ale nasz przelicznik na E to jest 160%, nie? Shieldzik plus damage, jeżeli oba dostaniemy. Pasywka, no nie jest jakaś wybitna, no ale zawsze coś, nie? Zawsze dodatkowy push. A niby takie parę dziesiąt tylko obrażeń, a pomyślcie, że właśnie tutaj też mam dużo attack speedu, także naprawdę fajny jest ten AP Volibear. Mógłbym freezować, ale na tym Volibearze się trudno freezuje, powiem wam. Wolę spushować, mieć potencjał na TPK, na bota. O właśnie, tylko właśnie, tylko właśnie. Oj. Oj.
Killing spree.
Nie! Wracaj. Jak będę miał E, to ją zabiję. Essasito. No byliśmy przed chwilą 0-4, 1-4, chyba 1-4, coś takiego. No tu już fajne staty, dobre bounty, także no widzicie, ten miś też nie jest tak, że jeżeli nie jesteście słabi w early game'ie, to że nie możecie powrócić, a też obrażenia mamy fajne, nie? Okej, on tu z towera chce wziąć? No wywalisz się za to, gościu. No weźmiesz go, no a co z tego?
Your turret has been destroyed.
No nie uciekniesz mi, nie? Nie, nie uciekniesz, no nie próbujesz. <laughs> Aha, dostał niby. Proszę. Mogę go ograć. Nie mogę go ograć? Chyba nie mogłem go ograć. Chyba jednak ma troszkę obrażeń. Ma. Oj, trochę dziwny build ma ten Urgocik, no ale trochę mi przewalił, szczególnie z tej pasywki, nie? Ta pasywka jest mega, mega dobra na jakieś off-tanki. No ja tu jestem jednak tym off-tankiem, mam te 250 HP, tutaj 70, także trochę tego HP posiadam. Powiem sobie tak jak wspomniałem, te lonianki, myślę, że będzie to naprawdę spoko wybór. Dodatkowo pójdziemy sobie w Cosmic Drive'a, ewentualnie Zonię, po Zoni chyba raczej, bo jednak Zonia na pewno się nam przyda. Trochę tankowatości, trochę jakby takiego po wejściu, bo jednak tym Volibearem wchodzimy, jakaś forma przetrwania też będzie jak najbardziej spoko, także to powinno być jak najbardziej gitara. No a potem po tej zonie pewnie Cosmic Drive. Jedyny minus jest taki, że potem musimy się zdecydować na albo Voida, albo czapkę, nie? Jednak czapka jest tu bardzo fajna, także tego Voida raczej będziemy musieli poświęcić z tym buildem. Kurde, nie ma merki. A, już go dziabałem, już bym się trochę uleczył. No nie, bez sensu, bez sensu. My mamy cały team na topie i ja chciałem się tu bić niepotrzebnie. Szkoda, że moje E nie trafiło, na pewno by to bardzo pomogło. No i też ereczki miałem, także no po prostu zbyt greedy. One shotted. Puf! Fajny ten misiu, co? AP misiu. Misiu czarodziej. Ja go z autodaczków niszczę. Aha. Oj tak, oj tak, oj tak, tak, tak. To było masne. Jakby nie budki Jonianki, no to bym takiego playsiwa nie odwalił, także myślę, że o wiele lepszy wybór niż Sorki. Mam dużo golda. Chyba nie chcę się tu bić, chociaż już miałem W. No 3K golda jednak robi robotę. Jako że jestem mega do przodu, to sobie pójdziemy tutaj od razu w Cosmic Drive'a. W normalnej giereczce raczej byłaby to Zonia, ale tutaj akurat, jako że jestem do przodu, jako że mam jajka, jako że chcę przetestować też buildzik, to weźmiemy sobie Cosmic Drive'a. Jazda.
Aj. Ojoj, ojoj, jaki gangbang tutaj w dziesiątkę się na mnie rzucili. No powiem wam, tego się nie spodziewałem. To już sobie kupimy drugi Czarci Kodeks, mam nadzieję, że nadal tak się nazywa po polsku ten item. Jak widzicie, teraz nie jest tak, że jakby kodeks ma swoją pasywkę, tylko po prostu nam daje ability haste'a, także możemy sobie w tym wypadku kupić dwa razy go. Tym bardziej, że po prostu nie stać nas na Cosmic Drive'a, to nie jest jakoś mega drogi item, także po prostu kupię sobie następny kodeks, żeby po prostu już go mieć do zoni następnej. A na pewno dodatkowa cyderka będzie jak najbardziej na plus. Okej. Co? Aha, bo to shieldzika nie redukuje. No troszkę tutaj zgridowałem. No chciałem moją R-szkę przeczekać, że właśnie użyć ją w moje E. To naprawdę bardzo fajnie działa takie AOE obrażenia. Zapomniałem właśnie, że mój shieldzik nie działa na R-czkę Turkot, także tutaj no po prostu my bad, my bad. Ja już myślałem po prostu, żeby tu była penta jakaś Volibearem do Synapsa, a tu kupcia wyszła. Myślę też, że Lich Bane w sumie nie byłby zły na tym misiu. No ale właśnie sloty są ograniczone, jak widzicie, jest bardzo dużo fajnych przedmiotów na tego misia. Oczywiście Lich Bane fajnie by się łączył z naszym Q, z naszym W, ale no niestety fajnie mieć też jakąś szapkę, jakąś zonię, jakiegoś Cosmic Drive'a, Voidzik też na pewno w niektórych gierkach jest must have'em, także. Ale jest kilka fajnych itemków, także to jest w porządku. Jak widzicie, z 46% CDR-ki mam trochę ponad 8 cooldownu na naszym E, czyli nadal dość sporo, ale zdecydowanie mniej niż normalnie, bez CDR-ki, także to jest na pewno przyjemnie. Nasze W też bardzo często, które nam odnawia sporo życia zależnego naszego Missing Health'a, także to też dość fajnie działa. No i oczywiście Movement Speed też mega przyjemny, bo jednak jesteśmy często mega kajtowani, nie? Także Cosmic Drive wydaje mi się, że jest perfekcyjnym itemem obecnie. Oj, tutaj możemy wejść fajnie. Uuu. Uuu, wściekły misiu. Uuu, <laughs> no powiem wam, OP jest ten Volibear. Co się dzieje? Ja pierniczę, jak ja się leczę. Co jest? Ja naprawdę tym sobie zagram na rankedzie, jestem pozytywnie zaskoczony. Ja wiedziałem, że to jest silne, ale że aż tak? No co jest? Pomocy! Misiu nie chce umierać. Za nie mamy. Okej. Oni już tu są obsrani.
Misiu, uciekaj. Zawsze mnie bawi, jak ten Volibear taki duży tak biegnie śmiesznie. Hmm? Oj, to misclick był. To był misclick. Musicie mi uwierzyć, to był misclick. <laughs> Chciałem wardodzioszka dać. Mamy Soula, ale ja mogę tu puszować. Soul nie jest aż tak ważny. Ja mogę wziąć tu inhibitor na spokojnie. O nie. Oj, nie, nie, nie. Nie było tematu. To już fleszy poszedł ze strony Thresha. Szkoda, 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 szkoda. Zbyt greedy, zbyt greedy byłem. No też ereczki nie miałem, także tutaj. No i szkoda, bo nie mam TPK na Drake'a i nie mam je na Drake'u, także tutaj duży mój bad. Powinien po prostu poczekać dosłownie paręnaście sekund na fleszyka, na ereczkę, już wtedy by było względnie bezpieczniej. No ale moja drużyna to są kozaki, oni nie potrzebują, widzę tutaj woli misia. Nie! Uciekaj, misiu, misiu. Szkoda, szkoda, no trochę jeb, ale nie gadajcie, że my tego nie skończymy. Ja już tak powiem wam, troszkę na chillku sobie podchodziłem do tej gierki. Ale widzę, że moja drużyna także no jeszcze tu troszkę pogramy. Ale może i lepiej, bo naprawdę mega fan jest tego Volimisia, także szczerze wam go polecam. A tutaj czy wygramy, czy nie, to aż tak dużego znaczenia nie ma w przypadku tej serii. Dobra, wyfarmiłem jeszcze czapeczkę, która oczywiście daje nam dodatkowe obrażenie na pasywce, która obecnie bije 300. Jak widzicie, to jest bardzo, bardzo dużo. Tym bardziej, że to są AOE obrażenia. Po prostu możemy iść midem kończyć. Mid end. Dodatkowo jeszcze oczywiście daje nam zwiększone obrażenia na naszym Nashorze, czyli pasywka plus Nashor. Oczywiście dodatkowy item dla Riftmakera, co jest pozytywne i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście spelki, także no 2,5 attack speeda, nie? Także robi to wrażenie, myślę. Tutaj po prostu wpierdalam się. Tutaj użyłem tego w razie W. Penta? Czarmotari, ja pierniczę, już bym ją zabił, już bym miał kwadrę, moja drużyna byłaby miła i pewnie stankowałaby tego fontannę, żebym po prostu zrobił pentę. Jak widzicie, ma pierdolnięcie ten Volibear, naprawdę mega, mega go polecam, daje bardzo dużo fanu, daje bardzo dużo przyjemności po prostu z gry, bo naprawdę jest to naprawdę mega fajne, jak przyzywacie, wiecie, wielką burzę z góry i ona pierdolnie za 1000 zdrowia, naprawdę jest to mega, mega sympatyczne. Nie wiem, komu damy sobie honorka, na pewno nie temu Lee Sinowi, trochę tak szczerze zrobiłem 1 na 9 tą gierkę.
No pff, 1 na 9 dosłownie, także Volibear naprawdę pozytywne 9 na 10, potestujcie sobie, bo naprawdę ma on niesamowity potencjał, mega dużo funu. Musicie trochę uważać we wczesnej fazie rozgrywki, bo często puszujecie za pomocą waszego oczywiście pasywki, za pomocą waszego E, także jesteście bardziej narażeni na ganki, ale obrażenia miodzio, także polecam, moim zdaniem build jest też jak najbardziej mój w porządku, także polecam abuzować. Ja myślę, że go też wyciągnę na rankedach, jeżeli przytrafi mi się jakiś autofill top lane, to na pewno wejdzie w mój repertuar. Tyle to ode mnie, trzymajcie się, z pozdrowieniami, z Bogiem.